Było kiedyś w pewnym mieście wielkie poruszenie. Wystawiano niesłychanie piękne przedstawienie. Wszyscy dobrze się bawili. Klawiatura i myszka, czy się siema wszystkim. Z twoją starą mam współpracę. Kurwa, nie wiem co wybrać. Ja nie mam pada, to co, wyłączać grę, bo nie mam pada, tak? Bo mi pada, k***a, każecie dawać, przygłupy. No ja nie wiem pod co chcę grać, bo nie grałem, kurwa, no. Chcę grać pod kurwa, nie wiem, mandolinę i kurwa, człowieku, ty, nie wiem, i pomarańcze. Dropię inne potem, okej. O kurwa.
The fallen leaves.
Ej, trochę mało FPS-u mam, chyba za dobre ustawienia dałem. Aha, nie mam polskiego języka w tym.
Now, Godwyn the Golden
Ale widzowie kurwa się prują.
was
Dobra, gdzie wam ustawić kurwa język? Palucha jakiegoś dostałem, fuj. Dziwnie się jakoś steruje, powiem wam szczerze, tą kamerą i kurwami. Dawaj mi tu jakąś broń kurwa ukrytą. Na początku. O, papyk, od razu drzwi. Chuj, są zablokowane. Znalazłem palucha. Może wepchnie tego palucha w dziurkę od klucza. Skrzynki, nic nie ma. Ej, dlaczego mam taki pasek przez środek ekranu czasami? Ej, lagi mam, bo naciskam skoki i on dopiero po chwili skacze, nie od razu. To się niszczy! Ej, wracam tam, może w skrzynkach ukryte coś jest. Jest tu coś takiego, że zniszczę skrzynkę, jakiś miecz albo jakaś zbroja wypadnie, czy nie? Jedni piszą tak, inni piszą nie. K***a. A już mnie zabił? Co ty już nie żyje, ty?
To już umarłem? To się zalicza do śmierci, kurwa? To co, mam śmierć dodać, czy co?
Worry, Torrent. Fortune is on his side.
Tak, bo go można pokonać.
We found him here, after all.
Okej. Czyli umarłem już raz. I tak gra wygląda, że jedno uderzenie ja nie żyję? No co ty pierdolisz, ty? Już gram po polsku. Czekajcie, bo już mnie wkurzycie. Już googluję. Jak ustawić język polski, bo mi będziecie pierdolić. <laughs> No, bukas mnie zajebie. <laughs> Będzie. Ty. Ale to chyba przypadkiem znalazłem coś, ty. Ale beka, użycie przedmiotu. Co to jest? Jaki przedmiot użyć? Ej, mam taki na ekranie, k***a. Od grafiki. Czasem, widzicie, o co chodzi? Załóżmy tak jakby ekran. Dlaczego tak jest? O! Dotknij laski. <laughs> To w ich czasach tak kobiety wyglądały. No pięknie, kurwa. No pięknie. Nie dziwię się, że woleli walczyć. <laughs> O! Szpadel, kurwa mocy, ty. Plus 200 do siły. <laughs> Ej, chyba OP jestem. Kurwa, wszystko na hita leci. Silny atak shift. Dobra, shift i prawe myszki. O! No nice. Możesz trzymać oręż w lewej ręce lub oburącz. Aby zasłonić się przed nachodzeniem, zasłona jest szczególnie efektywna, gdy używasz tarczy. Każda zasłona prawym. To niezła zasłona. To niezła zasłona prawym. Ten tutorial chyba najebany k***a, jakiś pisał. Możesz klikać wroga, przewrót lub skok w tył. A krok w tył. Obie się zużywają wytrzymałość. Okej. WSAD spacja przewrót, spacja krok w tył. To jest krok, nie skok. O ty kurwa pierdolona, ty. Poczekaj. Ej, nie mogę myszki przesunąć. Co jest do kurwy? Rozjebane. Czemu nie mogę, kurwa?
No to to oznaczanie, ty. O, jagody. Jakieś kur... Ej. Mogę kamień podnieść i mu zajechać w łeb? Jak tam kurwa? Mogę się tu wdrapać. Albo i nie mogę. Trudno, biegnę dalej. Chuj im. Snajper. O! Jemu wpierdolić. Zmiana oręża w prawej ręce, zmiana w lewej ręce. Gdzie się te potionki Koce, aby wrogom trudniej było cię zauważyć. Podobno się nie kuca, mówiliście. To ja chcę, żeby oni widzieli, kto im wpierdol robi. Ten gość gówno wpierdalał, był zajęty, nawet nie wiedział, że podchodzę. Przytrzymaj shift z lewym, ładowany atak, shift lewym podczas skoku. O kurwa! No ten już trochę mocniej. Cześć Łukaszek, cześć wszystkim. Aaaa! Dys. Kurwa, no jak to wyłączyć? Ty kurwa pierdolą. Już mi się jedna rzecz nie podoba. To co, śmierć? Dzięki Azek za 15 miesięcy suba. Nie rozumiem jednej rzeczy. Gość chce mnie uderzyć, ja tego unikam, po czym on udawał, że mnie chciał uderzyć. Muszę myśleć, czym się leczyłem. Nie pamiętam, czy się potionki używa. Help! Poczekaj, myśli mój mózg, laguje. Ry, dzięki. O!
Dobra, już kumam, o co chodzi. I to jest wasz Bóg? I to jest wasz Bóg? Wypierdalać, kurwa. Dawaj mi tu jakąś, kurwa, boską, kurwa, nie wiem, zbroję albo, kurwa, nie wiem. Nie spadają itemki z tych bossów? Jak tu się itemki znajduje? To jest normalny oponent? Nie wiem, tam było napisane, że Bóg. <laughs> Co ty pierdolisz, że to tutorial, ty. <laughs> To kurwa, nieźle, ty. Ej, to jak tutorial, to te śmierci się nie liczą, kurwa. Tam zaraz pójdę. Rozmawiaj. Rozmawiam z duchami jak coś, widzowie. Wydało się. Dzielny zmatowieńcze, wykonaj skok nauki i pamięci. Ty, to jak teraz są napisy, to już nie ma dubbingu? To jest to ognisko, tak? Znowu laska. Odkryto utraconą... Nie wiem co. Dobra, tym biegnie tu. Bierze to. Gra wieloosobowa w trybie współpracy. Użyj zgiętego palca, by zapisać złoty znak przyzwania. Gra wieloosobowa w trybie współpracy znaczy się, gdy przyzwie się gra z innego świata. Spierdalaj. Ja nie chcę żadnych palców, kurwa. W dupę se te palce wsać. O kurwa mać, jaki skurwiel. A jak się biega? Jakiś fragment znalazłem. Jak się biega, bym musiał dogonić to coś. Dobra, zabiłem. Dzięki kości, okej. A jest spacja w opcji. Ile muszę tych materiałów znaleźć, fragmentów tutaj? No co ty? Ja pamiętam, Gucio się bił z tym, kurwa, przy takim zamku w drzwiach. To jest za mocny potwór dla mnie na początek. Cześć, kolego.
Chyba się też się schowam, kurwa. Ej, wy mnie trolujecie z tym ludzikiem, że mam go bić, no nie? Wy mnie trolujecie z tym ludzikiem, że mam go zabić, prawda? Kto mi mówił, że mam bić? Widzowie! Nie wiem, widzisz, problem jest taki, że mnie w chuj widzowie robią. I kurwa, co robi ta dźwignia? A, windę. Przycisk do przełamania windy. Cześć siewca. Czyli dobrze mówiłem, że kurwa mocny, że to ten co Gucio z nim kurwa walczył na takich schodach później. Kurwa chuje jesteście, no nie? Że mi kurwa poleciliście to. Nie dam rady zabić tego gościa na tym koniu, jak on mi jednym uderzeniem całe życie zabrał. I od nowa muszę te jagody czerwone zbierać. A kwiatki mogę? Bym dał jakiejś koleżance, jakbym spotkał. Ej, pytam poważnie, muszę z nim walczyć, mam go zabić? Jest możliwe go zabić w ogóle? Nie muszę, tak, nie, nie, tak. Walczymy. Pa piłka! Ej, ziomuś, pogramy w piłkę? Puh. Messi, Messi, Messi! Puh. Messi, Messi, Messi! Puh. Ty, jak już wezmę to i rzucę mu w łeb i spadnie z konia, potem wsiądę na konia i go podepczę? Dobra, chuj, walczymy. Jak zapisać grę w tym punkcie? O, to jakaś laska znowu utracona. <laughs> Koza fikołki robi, ty.
Ten ryby łowi nad ogniskiem, co kretyn, ty. <laughs> O! No nie, myślałem, że broń nowa. Co on ryby kurwa łowi? A nie, myślałem, że to wędka jest. <laughs> Ty co on kurwa piecze tu? Chuj. Idziemy walczyć z godnym nas przeciwnikiem, czyli z kurwa. <laughs> Ale śliczne, ładnie, fajnie zrobione to, ty. Ty, wiewiórki, k***a. Albo kangury, co to jest? Ty, tam jest ziom do najebania. Idę mu wpierdolić. Ty, jakiś kurwa świniak jebany mnie kurwa chciał pobić, ty. Pierdolony świniak. Ty, najebałem pierwszego chłopa, no idę drugiego najebać, pa. Pyk, dawaj lód. O! Mamy zbroję pierwszą. Kurwa, są potwory na pewno jakieś rozjebane, ty. Uuu! O kurwa, się przestraszyłem! Człowieku, może jakiś nietoperz <laughs> mnie zleciał, ty skurwielu. Ja... O, tam coś jest. Było kiedyś w pewnym mieście wielkie poruszenie, wystawiano niesłychanie piękne przedstawienie. Wszyscy dobrze się bawili.